Wynosić około czterech milionów złotych. Dziękuję bardzo.
Pytanie zadaje pan poseł SlawomirWorach, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo, pani marszałek. Wysoka Izbo, wyrażając szereg wątpliwości co do zasadności powołania Rzecznika Praw Żołnierza i mnożenia tego typu instytucji, warto jednak pochylić się nad szczegółami, były już tego typu pytania. Zauważyć należy, że ustalono co prawda warunki, jakie musi spełniać osoba ubiegająca się o funkcję Rzecznika Praw Żołnierza, jednakże w tym katalogu pominięto zupełnie, była już o tym mowa, potrzebę posiadania kwalifikacji wojskowych przez tego kandydata. Nasuwa się więc podstawowe pytanie, czy w katalogu niezbędnych kwalifikacji nie powinien się znaleźć w ogóle wymóg doświadczenia wojskowego. Rzecznik przecież ma działać w interesie ochrony praw żołnierza, ma więc wypowiadać się w sprawach warunków pełnienia przez niego służby żołnierskiej, a zatem posiadanie takiego doświadczenia żołnierskiego, doświadczenia wojskowego przez takiego kandydata byłoby dużym atutem. Brak takiego zapisu jest no, poważnym uchybieniem. Warto także zastanowić się, jak już tak wchodzimy w te szczegóły, także czy zakres spraw, które należałyby do Rzecznika Praw Żołnierza, nie należy poszerzyć o, na przykład o pomoc prawną dla żołnierzy, na przykład w zakresie postępowań sądowych toczących się z udziałem żołnierza, chociażby. Jest wiele elementów, które należałoby jeszcze zamieścić w tym projekcie ustawy. A w ogóle tak naprawdę to należy się poważnie zastanowić nad tym, czy powoływanie Rzecznika Praw Żołnierza jest racjonalne w czasach, kiedy mamy armię zawodową i nie ma poboru.
Dziękuję panu posłowi.
Dziękuję bardzo.
Głos ma pan poseł Jerzy Rębek, Prawo i Sprawiedliwość.